Oczywiście tutaj Sąd Najwyższy stwierdził, że nie muszą wszyscy kredytobiorcy występować w sprawie. Ja rozumiem jakby ideę, bo mamy no, oczywiście kategorię klientów, którzy są bardzo trudni do, do poprowadzenia, to są rozwodnicy, tak? No, kredyt jednak wiąże nas skuteczniej niż instytucja małżeństwa.
Tak.
Bardzo często to osoby nie chcą się dogadać, potrafią sobie robić na złość, jest ciężko zebrać wszystkie te osoby, wszystkich kredytobiorców do prowadzenia sprawy. Sąd Najwyższy dał taką furtkę, żeby występować z tymi sprawami, natomiast no, w mojej ocenie to rodzi bardzo dużo takich problemów praktycznych, które nie zostały przewidziane, bo no, spotkałam się z sytuacjami, gdzie dwie osoby wystąpiły niezależnie od siebie z pozwami do, do sądów.
Faktycznie.
Jeżeli my nie mamy informacji od sądu albo od banku, od pełnomocnika banku, nie wiemy de facto o tym, że te sprawy się toczą. W absurdalnej sytuacji mogą zapaść dwa różne rozstrzygnięcia. Jeden sąd stwierdzi, że umowa kredytowa jest nieważna, drugi utrzyma ją w mocy. Mieliśmy klienta, który o tym, że była żona wytoczyła powództwo, dowiedział się z tego, że ona wniosła o zabezpieczenie i wstrzymanie płatności rat i jak tam zapadło takie postanowienie, bank zwrócił się do tego drugiego kredytobiorcy, żeby on teraz raty płacił.